Siemka, tutaj Formangi.
No siemanko, tu blacha.
No i witamy was
<laughs>
bardzo serdecznie.
Po długie... A, znowu przerwie.
No.
No spadaj tam, no, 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 patrz, no, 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 ty murzynie, skakaj tam, no, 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 no.
Co ty robisz?
O, idę na dół. No. Dzz, winda ekspresowa. Tak, w dzisiejszym odcinku ja zbuduję wielkiego grzyba, proszę bez skojarzeń, dup.
Fajnie.
A...
<laughs> A ja, poka a ja pokażę to, co zbudowałem wcześniej.
<laughs> No skacz tam, no! No kurde, muszę popieprzeć naokoło. Dz, dz, dz.
Dobra, to idę, idę pokazać już.
Nie, najpierw idziemy przespać się. Tylko, tylko czekaj, bo ja popieprzam naokoło.
Fajnie.
Op, op, op.
Dobra. Idziesz.
Tak, idę, no czekaj, no czekaj, czekaj, bo nie mam jedzonka już. A mam cztery grzybki, ale z tych grzybków muszę zrobić grzyba. Potem, jeżeli nam czas na to pozwoli, pójdziemy i zrobimy leśniczówkę.
Ale to już raczej nie dzisiaj.
Raczej, dobrze. Patrz, zombie. E, a gdzie? Aha, tam na dole mamy. No. Hihihi, mordka. Idę z tobą spać, bo się boję.
Nie jestem Gorol, jestem Pelek.
<laughs> A ja śpię z murzynem.
<laughs> Fajnie.
Dobra. To ja idę kopać, a ty idź się chwalić pedale.
Gdzie pedał?
A wiesz, że cię kocham, nie?
Fajnie.
To to widzicie, czysty gejas. Op, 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 op. Mam nadzieję, że to wystarczy mi.
Idziemy, idziemy. Takie chłopki.
Pozdrawiamy naszego kolegę Peleka,
Tak.
o którym była wcześniej mowa.
<laughs> Jestem Gorol, jestem Pelek.
Gorol to po śląsku poprawny Polak. Ten, który tak po polsku pięknie zawija.
Aha.
Nie chcemy tu nikogo...
To jest ta moja cudna morda.
Morda. To może morda?
No. To co zbudowałem, ta morda.
A, ta morda.
Ta morda. Tak to od środka wygląda.
Jaka morda? Jaka morda? Tego, tego, Hanysa, tego, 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 jak mu tam leciało, nie Hanysa, no, tego, mm, Harnasia, ja?
Twoja. No co? A ja harnasia, ja. Pliki.
O kurde.
Aha, dobra.
O, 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 nie, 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 nie!
Taka szafa.
Nie!
Co?
Spokojnie.
Jak on mi tu wytupi, to ja się kurde zabije. Kurde.
Nie przeklinaj, bo nie chce mi się za każdym razem pipać.
Jest w wodzie.
Jak będę to renderować wszystko.
Ej, on, on mi tu stoi Tomek.
No i dobrze.
Ej, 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 on wybuchnie.
To twój problem.
On się na mnie patrzy.
No też chcesz coś sam.
Tomek, tepaj.
<laughs>
Nie! Tom, Tomek, tepaj! Tepaj!
Tak to z góry wygląda. No jakoś tak wygląda.
Dobra, nie musisz tepać.
Jakoś, jakoś. Dobra, idziemy na dół. Aha.
Jest coś do jedzenia, jest coś do jedzenia, jest. Sobie zrobię zupę grzybową.
Dobra.
To jest dobra na uspokojenie i na biegunkę. O, to jest
What do you mind?
Coś mi się zdaje, że chyba...
Ta, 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 ta. Tak robisz tego grzyba.
No czekaj, najpierw poszedłem sobie zjeść. I tam uważaj, bo tam jest creeper.
Kaj.
Tam koło domu.
Mhm.
Chyba że już jest w domku.
To dobrze.
Dobrze.
No.
Dobrze. Jedź ty.
Mam fajnego kolegi teraz.
Fajny kolega. Jak, jak wywali, to tylko raz.
No.
A potem będziesz płakać, że znowu nie masz nic. Bronie. Dobra, mam miecza. Idę do tego grzyba. Chodź tu.
Dobra. O! Jest.
Jest. Uuu.
Mieczek no muszkilów.
No właśnie, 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 właśnie. Muszę... Idź mi po ten, po kostkę mocno.
Po co? A mamy?
Kostki. Tak, rośliny, rośliny i coś tam jeszcze. Ja zobaczę, czy jest wystarczająco ciemno. Czy tam, o tak. O tak. Tam.
O, i w domku też mamy gościa.
A to zombiaka to wiem. Nie głaskaj go na razie.
Jest gość.
Męskość pierwsza. Maciek tepaj, tepaj. Jaki Maciek? Jestem Tomek. Jestem. Jestem Gorol, jestem Felek.
Tak.
No, może w następnym odcinku już będziemy mieli pierwszego gościa. O. Idziesz tą kostką mączną.
No, uciekłeś mi tak ci ją dać.
A, tu jesteś. To jest sperma. Dobra, nie gadam.
To jest za małe, żeby wyrosło chyba.
Co tam robisz? No dobra, ja wolę nie pytać.
Nie, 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 nie wchodź lepiej.
No wolę nie.
Chyba że słyszałeś o pingwinach gwałcicielach.
Ida po wełno. Muszę nożyczki wziąć. Mamy nożyczki.
Chyba ja. Za małe to jest. Muszę powiększyć jedną krateczkę.
Ktoś to schował.
Co? Ja zachowałem co?
Wełna. Nie, nie ma.
Nie ma wełny.
A nie wełna, mi chodzi ten. Nożyce.
Nie ma nożyc. Gdzie powiedział, że są nożyce?
Takie rzeczy. Co my, co my z całą wełną zrobili?
Nie wiem. A, przypieprzyłem ją przecież na tamtą tą.
Na co?
Nie wiem. Na tą ścieżkę.
Ścieżka. A tu to jedno biało, a tam było kolorowe trochę.
Nie chcę rosnąć. Może tu zrobić jedną kratkę w tamtą stronę. Zapuśćmy rodzinne korzenie. O, centralnie na środku. Rośnij! Przepieprzyłem całą mączkę kostną.
No bo to musiało być za małe miejsce, nie miało wystarczająco dużo miejsca.
Trudno. Trudno, nie moja wina. Na, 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 na. Jak ta nasza...
Jajko.
Jak ta nasza farma zboża?
No tam całe właśnie jest. Zapomniał, że na ten wody wyleć.
Ale no faktycznie. To wlewam do wody. I popłynęło.
Dobra.
Permanentnie.
Mami.
Ja się przypadkiem nie wiem, czy się wyplułem. Też zaprosimy na, na nasz serwer publiczny, tak? Na NumCrafta, naszych widzów.
Chcesz mączka kostną?
A co ma?
No czy... A gdzie jesteś?
Nie. Sieje. W opisie do filmiku prawdopodobnie będzie I P i Hamachi na razie naszego serwera publicznego NumCraft. Ja, ja i Formang go prowadzimy.
Już kiedyś też był dawno.
Ale to dawno temu. Ale zrezygnowaliśmy z niego, ale teraz jakoś tak nabrało nas chęci. No jest. Będzie, nie wiem, z dziesięć sieci. pięć, po pięć chyba osób właśnie, bo coś teraz tych Hamachi jest taki dziadowski.
No. A w ogóle postaramy się na dedyku mieć.
Tak. Kolega coś tam mówił. Jeżeli no komuś zależy, żeby grać na tym, to może nas wspomóc finansowo. Oczywiście. Będziemy mile widziani. Oczywiście zaprosimy do odcinka, no i będzie ładnie. Będzie na pewno zadowoleni do odcinka, moderator na serwerze. Są fajne pluginy, ludzie są fajni, więc... O! To jest mój ziom, zostaw go! Ja go tylko mogę bić. Ja, ja. Ej, tylko chuj. Nie, ty gnoju mam.
No, co mnie bijesz?
Ja cię biję, ty jesteś zombie. Idź ode mnie. Kurde, goni mnie creeper. No, no, no. <laughs>
To co, zrobić tego grzyba już czy jeszcze nie?
Gdzie ty jesteś? No, pieprzu tego grzyba. Takie to był taki odcinek chyba informacyjny bardziej, że pokazaliśmy. My na następnym na pewno odcinku coś porobimy.
Konkretniejszego.
Tak, może leśnicówkę tam zrobimy w tym lesie.
No.
E, w dżungli.
No.
W opisie do filmiku będzie Hamachi, więc wszystko będzie fajnie. Serwer e, jest w miarę zrobiony, działki są. Czy będziemy robić i poszukujemy burmistrzów do miasta. Będziemy budować nowe miasta i wszystko.
No. A to się jeszcze dogadamy wszyscy, także. Kto chętnie to pisać.
Tak, będzie podany Skype e, mój i Formanga w opisie do filmiku. Można dzwonić albo do mnie, albo do niego.
No.
Ale to i tak bardziej lepiej do mnie dzwonić, bo ja się zajmuję tą sprawą techniczną, Tomek, e, Formang jest bardziej do odbudowania.
Nie zapominaj, że ja ich to ciągle prowadził.
No bo ja miałem słabego, słabego kompa.
Co?
Bo ja miałem słabego kompa.
Giń! No na hita zeszło.
Idziemy się do dżungli, tam się pożegnamy.
No może być.
No.
Opa, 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 ja.
I mostek.
Jestem sprinter, jestem Mariusz Pudzianowski. Eee, Otylia Jędrzejczak. No, jaka Otylia Jędrzejczak?
<laughs> Ale już się nie kompromituj.
Nie Adam Małysz, czekaj. Kto jest szybki na biegi? Nie pamiętam. Co? O, Sonic, jestem Soniciem, o.
Sonic.
Sonic Underground. Taki, taka niebieska kulka.
Ja.
Baby, chodź tu już, baby, chodź tu już. A ja na drzewko.
Mm.
Czekaj, idę, idę się wysikać, czekaj. Czekaj, idę się wysikać. Nie podgląduj mnie.
No. To kończymy.
Dobra. No może, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Chodź. Weź coś włochatego. Ja mam miecz.
Ja nie mam nic.
Jaki włochaty.
Się liścia wyzna. Ja nie wyzna.
<laughs> Jaki włochaty, jo! Stanął mi.
Dobra, bez komentarza.
<laughs> No, chodź, chodź tu, chodź, chodź, chodź.
To żegnamy się.
No, teraz w tym takim odcinku informacyjnym był z wami Blacha.
Formang.
No, na razie do następnego, do widzenia.
No. Welcome.